Mimo braku środków z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w powiecie ostrzeszowskim rozpoczęto realizację programu modernizacji dróg powiatowych. W miniony piątek w Starostwie Powiatowym oficjalnie zainaugurowano projekt, który dzięki współpracy powiatu i gmin ma zapewnić poprawę stanu lokalnej infrastruktury.
Mówimy tutaj o takim powiatowym programie modernizacji dróg. Mam tutaj na myśli współpracę i partycypację z poszczególnymi gminami wchodzącymi w skład powiatu ostrzeszowskiego.
Jak podkreślił, w związku z brakiem wsparcia finansowego ze źródeł zewnętrznych, samorząd zdecydował się kontynuować sprawdzony model współpracy z gminami, znany z poprzedniej kadencji. Dzięki wzajemnym ustaleniom udało się zabezpieczyć środki na realizację pilnych modernizacji i remontów dróg. Wszystkie gminy zadeklarowały chęć współpracy, jednak na początku prace ruszą na terenie pięciu z siedmiu gmin. Każdy z samorządów partycypujących w programie przeznaczy na ten cel pięćset tysięcy złotych, a drugie tyle dołoży powiat. O efektach tego porozumienia będzie można przekonać się już niebawem, bo zakończyła się procedura przetargowa i w piątek podpisano umowy z wykonawcami inwestycji. Za trzy miliony dwieście siedemnaście tysięcy złotych zmodernizowany zostanie blisko kilometrowy odcinek drogi na terenie gmin Czajków od Mielcuchy Kędzie do Czajków Wysoty, Grabów nad Prosną, droga powiatowa w Marszałkach o długości tysiąca trzystu metrów, Kraszewice siedemset pięćdziesiąt metrów w Głuszynie i kilometrowy odcinek łączący Doruchów z Bobrownikami. Łącznie nowa nawierzchnia wylana zostanie na długości około czterech kilometrów. Blisko osiemset tysięcy złotych pochłoną z kolei roboty drogowe na terenie gminy Mikstat. Środki te pozwolą na budowę czterystumetrowej ścieżki rowerowej na ulicy Kaliskiej w mieście, a także modernizację osiemdziesięciu metrów drogi powiatowej w Przedborowie i blisko czterystu metrów w Kaliszkowicach Ołobockich. Łączny budżet przeznaczony na inwestycje drogowe w powiecie wynosi pięć milionów złotych. Dzięki oszczędnościom uzyskanym w przetargach pozostały milion złotych zostanie wykorzystany na kolejne remonty w ramach programu. Starosta Dariusz Świtoń ma jednak nadzieję, że powiatowi uda się zrealizować chociaż jedną inwestycję drogową ze środków zewnętrznych. Chodzi o ulicę Czereśniową w Potaśni, gmina Ostrzeszów, która w Rządowym Funduszu Rozwoju Dróg znalazła się na liście rezerwowej. Nawet jeśli wsparcia rządowego nie uda się pozyskać, lokalne władze zapowiadają kontynuację działań.
Ja się cieszę przede wszystkim z tego, że program, którego wspólnie z radnym Ignacym Śmiataczem w ubiegłej kadencji jestem autorem, jest kontynuowany również w bieżącej kadencji. Jest to trochę wyraz konieczności ze względu na brak środków rządowych, które niestety poza tą jedną inwestycją, która znalazła się na liście rezerwowej, raczej nas ominą.
Przewodniczący nie miał jednocześnie wątpliwości, że program jest wynikiem bardzo dobrej współpracy powiatu z samorządami gminnymi.